Drifting jest o tyle specyficzny i inny, że w każdej innej dyscyplinie motosportu jeździmy właściwie tak jak każdy z nas na drodze. W driftingu jest zupełnie co innego. W driftingu jak się wsiada, to od początku auto zaczyna sunąć bokiem, czyli robi coś, co większość z nas jednak na drodze nie robi, a wręcz kojarzy się z czymś niebezpiecznym. Dużo zderzamy się ze sobą, ze ścianami, z różnymi przeszkodami, wypadamy z toru. To są igrzyska, natomiast na szczęście nam się nic nie dzieje. Oczywiście największa zabawa to jest tak zwane kiss the wall, czyli jeżeli mamy ścianę i mamy dojechać do tej ściany, to oczywiście zostawić na niej lakier, czyli ją pocałować, nie wjechać za głęboko, bo się rozbijemy, nie wjechać za płytko, bo nie będzie zaliczone. Może nie chodzi o to, żeby się rozbijać, ale całowanie jest na pewno przyjemne. Jeżeli się to uda, to w tym momencie uśmiech po prostu rozrywa twarz. Jest to coś niesamowitego. Kiedy zaczynałam swoją przygodę z motosportem, jeszcze nie wiedziałam, że drifting istnieje. I zaczęłam od rajdów samochodowych, natomiast nadużywałam ręcznego. Mój pilot, jak siedział z roadmapą i widział jakieś właśnie łuki, taki moment, kiedy ja zaciągnę ten ręczny, to tylko było: tylko o tym nie myśl! Natomiast rzeczywiście to było coś, co sprawiało mi ogromną frajdę i jak zobaczyłam, że to dyscyplina motosportowa, nie wahałam się, od razu kupiłam auto tylnie napędowe i zmieniłam to na drifting. Auto, którym obecnie się poruszam, jest to auto Nissan Predator na bazie Nissana 200 SX, natomiast z silnikiem od Corvette 6,2 litra V8 z kompresorem, prawie 800 koni. Skrzynia biegów wyczynowa, dyferencjał wyczynowy, zawieszenie gwintowane. To jest auto, które jest świetne do wygrywania i ma ogromny potencjał. Ja przez wiele, wiele lat w Polsce byłam jedyną kobietą driftującą. Na dzień dzisiejszy jestem jedyną kobietą z profesjonalną licencją driftingową, polską i europejską. Natomiast no, chcieliśmy pokazać, że tam, w tym samochodzie jest kobieta. I czym mogliśmy pokazać? Przede wszystkim różowym kolorem. Zawsze też zaznaczamy swoją obecność różowymi oponami, różowym dymem, różowymi śladami na torze. Przegięłam. <laughs>